Ludeczka. Nie byłem zadowolony, kiedy mama powiedziała mi, że jedna z jej przyjaciółek przyjdzie do nas na herbatę ze swoją córką. Ja tam nie lubię dziewczyn. Są głupie. Potrafią tylko bawić się lalkami albo w sklep i bez przerwy płaczą. Oczywiście ja też czasem płaczę, ale z powodu ważnych rzeczy. Jak wtedy, kiedy stłukł się wazon z salonu i tata na mnie nakrzyczał. W dodatku niesprawiedliwie, bo to się stało niechcący. A poza tym wazon był brzydki. I przecież wiem, że tata nie lubi, kiedy w domu bawię się piłką. Ale akurat na dworze padał deszcz. Bądź bardzo miły dla Ludeczki, przykazała mi mama. To urocza dziewczynka i chcę, żebyś jej pokazał, że jesteś dobrze wychowany. Kiedy mama chce pokazać, że jestem dobrze wychowany, każe mi włożyć granatowe ubranko i białą koszulę. I wyglądam jak pajac. Powiedziałem mamie, że wolałbym pójść z kolegami do kina na film o kowbojach, ale mama spojrzała na mnie groźnie i zrozumiałem, że to nie pora na żarty. I proszę, żebyś nie zachowywał się jak dzikus wobec tej dziewczynki, bo będziesz miał ze mną do czynienia, pogroziła mama. Zrozumiałeś? O 4:00 przyszła przyjaciółka mamy ze swoją córeczką. Przyjaciółka mamy pocałowała mnie, powiedziała jak wszyscy, że jestem dużym chłopcem, a potem dodała: a to jest Ludeczka. Ludeczka i ja popatrzyliśmy na siebie. Ona miała żółte warkoczyki, niebieskie oczy, czerwony nos i czerwoną sukienkę. Podaliśmy sobie palce bardzo szybko. Mama przyniosła herbatę i to było fajne, bo kiedy ktoś do nas przychodzi na herbatę, to są też czekoladowe ciasteczka i można sobie dokładać 2 razy. W czasie podwieczorku Ludeczka i ja nic żeśmy nie mówili. Jedliśmy i nawet żeśmy na siebie nie spojrzeli. Kiedy skończyliśmy, mama powiedziała: a teraz dzieci, idźcie się pobawić. Mikołaj, zabierz Ludeczkę do swojego pokoju i pokaż jej swoje piękne zabawki. Mama się do mnie uśmiechnęła, ale jednocześnie spojrzała na mnie tak, że zrozumiałem, że nie ma się co wygłupiać. Poszliśmy z Ludeczką do mojego pokoju i z początku nie wiedziałem, co jej powiedzieć. Ludeczka odezwała się pierwsza. Wyglądasz jak małpa, powiedziała. To mi się nie spodobało, więc jej odpowiedziałem: a ty jesteś dziewucha. I wtedy ona uderzyła mnie w twarz. Miałem ochotę się rozpłakać, ale się powstrzymałem, bo mama prosiła, żebym był dobrze wychowany. Więc tylko pociągnąłem Ludeczkę za warkocz, a ona kopnęła mnie w kostkę. Wtedy jednak krzyknąłem: au! Au! Bo mnie zabolało. Już miałem dać jej po głowie, kiedy Ludeczka zmieniła temat i zapytała: to co z tymi zabawkami? Pokażesz mi?
Miałem jej powiedzieć, że to są zabawki dla chłopców, kiedy zobaczyła mojego pluszowego miśka, tego, którego ogoliłem do połowy maszynką taty. Ogoliłem tylko do połowy, bo maszynka taty wysiadła. Bawisz się lalkami? Zdziwiła się Ludeczka i zaczęła się śmiać. Chciałem pociągnąć ją za warkocz, a Ludeczka podniosła rękę, żeby mi dać w zęby, kiedy otworzyły się drzwi i weszły nasze obie mamy. I jak tam dzieci? Spytała moja mama. Dobrze się bawicie? Och tak, proszę pani, powiedziała Ludeczka, a potem zaczęła bardzo szybko mrugać oczami i mama pocałowała ją, mówiąc: ona jest czarująca, takie słodkie kurczątko. A Ludeczka dalej mrugała oczami. Pokaż Ludeczce swoje książki z obrazkami, powiedziała mama, a druga mama stwierdziła, że jesteśmy jak dwa kurczątka i sobie poszły. Wyjąłem z szafy książki i dałem je Ludeczce, ale ona nawet na nie nie spojrzała i rzuciła je na ziemię. Nawet tę najfajniejszą o Indianach, która jest niesamowita. W nosie mam twoje książki, powiedziała. Nie masz czegoś ciekawszego? A potem zajrzała do szafy i zobaczyła mój samolot, ten czerwony na gumkę, który lata. Zostaw go, powiedziałem. To nie jest zabawka dla dziewczyn, to mój samolot. Chciałem go jej odebrać, ale Ludeczka uskoczyła w bok. Przyszłam do ciebie w gości, powiedziała, i mogę się bawić wszystkimi twoimi zabawkami, a jak mi nie pozwolisz, to zawołam mamę i zobaczymy, kto ma rację. Nie wiedziałem, co zrobić. Nie chciałem, żeby mi popsuła samolot, ale nie chciałem też, żeby zawołała swoją mamę, bo wtedy zrobiłaby się draka. Kiedy stałem i się zastanawiałem, Ludeczka zaczęła kręcić śmigłem, żeby naciągnąć gumkę, a potem puściła samolot. Puściła go przez okno mojego pokoju, które było otwarte. I samolot poleciał. Zobacz, co narobiłaś! Krzyknąłem. Już po moim samolocie! I się rozpłakałem. Nic mu się nie stało, głupku, powiedziała Ludeczka. Patrz, leży tam, w ogrodzie możemy po niego pójść. Zeszliśmy na dół do salonu i zapytałem mamy, czy możemy pobawić się w ogrodzie. A mama powiedziała, że jest za zimno. Ale Ludeczka zrobiła swoją sztuczkę z mruganiem i powiedziała, że chce obejrzeć śliczne kwiaty. Wtedy mama nazwała ją słodkim kurczątkiem i kazała nam się ciepło ubrać. Będę musiał nauczyć się tego numeru z mruganiem. Zdaje się, że to niesamowicie działa.
W ogrodzie podniosłem samolot, na szczęście nic mu się nie stało. A Ludeczka zapytała: to co robimy? Nie wiem, odpowiedziałem. Chciałaś oglądać kwiaty, to idź sobie i obejrzyj. Tam jest ich pełno. Ale Ludeczka powiedziała, że w nosie ma moje kwiaty i że są beznadziejne. Miałem ochotę dać jej w nos, ale się bałem, bo okno z salonu wychodzi na ogród, a w salonie siedziały nasze mamy. Nie mam tutaj zabawek, powiedziałem, tylko piłkę do gry w nogę, która jest w garażu. Ludeczka uznała, że to dobry pomysł. Poszliśmy po piłkę. Najbardziej się bałem, żeby chłopaki nie zobaczyły, że gram z dziewczyną. Stań między tymi drzewami, powiedziała Ludeczka, i staraj się zatrzymać piłkę. <laughs> Rozśmieszyła mnie, ale stanąłem, a ona wzięła rozpęd i bum! Dała niesamowitego kopa. Piłki nie udało mi się zatrzymać i zbiła szybę w oknie garażu. Z domu wybiegły obie mamy. Moja spojrzała na okno od garażu i natychmiast wszystko zrozumiała. Mikołaj, powiedziała, zamiast bawić się w brutalne gry, lepiej byś się zajął swoim gościem, zwłaszcza jeśli jest tak miły jak Ludeczka. Spojrzałem na Ludeczkę. Stała trochę dalej w ogrodzie i wąchała begonie. Wieczorem nie dostałem za karę deseru, ale nie szkodzi. Ludeczka jest strasznie fajna i jak będę duży, to się z nią ożenię. Ona ma niesamowitego kopa.